Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kto o jakiej porze będzie nas słuchał. Przy mikrofonie Jakub Rutka, witam Was bardzo serdecznie w filmie, który pojawia się zawsze, gdy na horyzoncie czai się kolejna edycja Creepy Wyzwania. Całkiem niedawno poznaliśmy wyniki jubileuszowej 10. edycji, no i nie pozostaje nam nic innego, jak powolutku szykować się do kolejnej, 11. już edycji naszej autorskiej zabawy literackiej, tak zwanej Paściarskiej Ligi Mistrzów. W 11. edycji troszeczkę świeżości, troszeczkę zmian, mianowicie do tej pory w Creepy Wyzwaniu brali udział autorzy, którzy już zadebiutowali na kanale Mystery TV, czyli osoby, które napisały już jedno, dwa, trzy opowiadania i dały się poznać naszej widowni. Jednak wiemy, że środowisko autorów, twórców creepypast jest dosyć szerokie i w tej edycji postanowiłem, że nie będziemy ograniczać się tylko do autorów publikujących na kanale Mystery TV, ale również zaprosimy do zabawy autorów, których znacie z innych kanałów. Oprócz tego pojawi się kilka nowych nazwisk, które doskonale znacie z kanału Mystery TV, natomiast są to debiutanci w Creepy Wyzwaniu. Zatem, żeby nie przedłużać, nie pozostaje mi nic innego, jak przedstawić wszystkich autorów biorących udział w 11. edycji Creepy Wyzwania. Marcin Młynarczyk, Gabriel Grula, Adrian Iwaniak, Szymon Mandrak, Małgorzata Kochanowska, Dawid Jarek, Borys Bielecki, Bożena Białkowska, Paulina Ziarko, Paweł Łukasiewicz, Igor Adamczyk, Michał Lubocki, Maciej Papież, Tomasz Nowak, Giovanni Giampietro, Lady Macbeth. Zasady są bardzo podobne jak w edycji 10, mianowicie w pierwszym etapie autorzy mają całkowitą dowolność. Piszą to, w czym czują się najlepiej. Oczywiście jest kilka zasad, których autorzy muszą przestrzegać. Pierwsza z nich to oczywiście limit znaków. W pierwszym etapie opowiadania nie mogą przekroczyć 25 tysięcy znaków ze spacjami. Oprócz tego nie może być to opowiadanie, które zostało już gdzieś opublikowane. Zarówno na kanale Mystery TV, na innych kanałach, na blogach, na stronach internetowych. Musi być to historia, której jeszcze nikt nie miał okazji przeczytać. Termin nadsyłania opowiadań upływa 26 sierpnia, czyli od dnia dzisiejszego macie 3 tygodnie na napisanie swojej strasznej historii. No a teraz przechodzimy do kolejnego ważnego punktu, czyli sprawdzimy, kto z kim będzie walczył w grupie o przejście do półfinału. Tym razem żegnamy się z naszym standardowym kołem fortuny, przyspieszamy całą procedurę i od razu całe 16 nazwisk rozbijamy na 4 grupy. Tak jak poprzednio, kolejność nazwisk i kolejność grup jest równoznaczna z kolejnością publikacji opowiadań na kanale. Gotowi? No to zaczynamy.
Mamy już 4 okienka, grupa pierwsza, druga, trzecia, czwarta, czyli A, B, C, D, 16 autorów, no i puszczamy koło w ruch i zobaczymy, kto trafi do której grupy. Szybko, sprawnie i konkretnie. Nasza tablica, nasze grupy prezentują się następująco. Grupa A. Marcin Młynarczyk, Małgorzata Kochanowska, Dawid Jarek i Giovanni Giampietro. Grupa B. Tomasz Nowak, Gabriel Grula, Paweł Łukasiewicz i Lady Macbeth. Grupa C. Bożena Białkowska, Paulina Ziarko, Szymon Mandrak i Igor Adamczyk. Grupa D. Maciej Papież, Michał Lubocki, Adrian Iwaniak i Borys Bielecki. W tej edycji, tak jak poprzedni autorzy, oczywiście powalczą o nagrody finansowe, które w tym roku prezentują się następująco. Miejsce pierwsze, nagroda główna to 2000 zł, miejsce drugie, nagroda 1000 zł, miejsce trzecie 600 zł i miejsce czwarte 400 zł, czyli łączna pula nagród to 4000 zł, o 2000 więcej niż w edycji dziesiątej. Zatem, drodzy autorzy, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam wszystkim powodzenia, może nie połamania piór, tak jak na maturze, nie połamania klawiatur, po prostu owocnej weny twórczej. A my pierwsze opowiadanie z Creepy Wyzwania, którego autorem będzie Marcin Młynarczyk, usłyszymy już w piątek 6 września. Zatem wyścig w 11. edycji Creepy Wyzwania oficjalnie się rozpoczął.